Zajmiemy się równaniami kwadratowymi. Na początek rozwiążemy równanie x kwadrat minus trzydzieści sześć równa się zero. Rozwiążemy je na dwa sposoby. Sposób pierwszy. Przenosimy minus trzydzieści sześć na drugą stronę równania ze zmienionym znakiem, czyli dostajemy x kwadrat równa się trzydzieści sześć. Teraz wystarczy spierwiastkować to równanie. Pamiętaj, że są dwie liczby, które podniesione do kwadratu dadzą trzydzieści sześć. Są to sześć i minus sześć, zatem x równa się sześć lub x równa się minus sześć. Te dwie liczby są rozwiązaniami naszego równania. Drugi sposób polega na skorzystaniu ze wzoru skróconego mnożenia. A kwadrat minus b kwadrat równa się a minus b razy a plus b. Aby skorzystać z tego wzoru, trzydzieści sześć zapisujemy w postaci sześć do kwadratu. Nasze równanie ma teraz postać x kwadrat minus sześć kwadrat równa się zero. Zatem podstawiamy do wzoru skróconego mnożenia x zamiast a i sześć zamiast b. Teraz nasze równanie ma postać x minus sześć razy x plus sześć równa się zero. Pamiętaj, że iloczyn dwóch liczb jest równy zero wtedy i tylko wtedy, gdy któraś z tych liczb jest równa zero, czyli x minus sześć równa się zero lub x plus sześć równa się zero. Po przekształceniu mamy x równa się sześć lub x równa się minus sześć, czyli uzyskujemy identyczny wynik jak w pierwszej metodzie.